Bogowie istnieją we wszystkim. I widzę, jak wokół pojawiają się zwiastuny zmian. Wiatr niesie nienaturalny chłód. Mój lud zaś zaczyna się niepokoić. A teraz ogień pali sklepienie niebieskie. Muszę wypełnić wolę patriarchów. Jestem ich oczami, kiedy chcą patrzeć. Jestem ich pięścią, kiedy chcą uderzyć. Jestem ich pochodnią, kiedy chcą nieść światło prawdy. Wysłali mnie w miejsce, gdzie spadł niebiański ogień. Mój umysł jest czysty. Uwolnię Tristram od umarłych, których ożywił ogień. Wyczuwam strach i śmierć. Gwiazda jest blisko. Równowaga tej krainy została zachwiana przez spadającą gwiazdę.
Spadła na starą katedrę. Przeżyła tylko jedna osoba.
Kapitanie Rumford, idzie tu więcej zmarłych.
Nie możemy otworzyć bramy, dopóki ich nie przepędzimy.
Jest ich więcej!
Istar mnie wywyższy.
Nigdy nie widziałem nikogo, kto walczy tak jak ty. Straże! Otworzyć bramę! Le znajdziesz w gospodzie pod zarżniętym cielakiem.
Przybyłem tutaj, żeby badać upadek starego Tristram. Nie sądziłem, że historia się powtórzy. Zakarum popadło w niełaskę. Wkrótce może nas wszystkich zabrać śmierć, ale zrobię tak, jak troskliwy pasterz dba o swoje...
Mam dla ciebie dzisiaj parę rzeczy.
W Tristram żyło się ale teraz.
Przybywasz nam pomóc?
Nie obchodzi mnie, co mówią ludzie.
Tyś, Lea? Rumford.
Tak, ale mój wujek Descartes spadł w głąb starej katedry. Przybyłam tu, żeby zebrać... Uwaga! Ranni się przemieniają!
To mi wykańcza interes.
Umarli nas zaleją.
Odeślę ich na wieczny spoczynek. Wybawię twoje miasto.
Dziękuję. Porozmawiaj z kapitanem Rumford. Jesteśmy oblężeni od 6 dni. Wujek Descartes nadal się nie znalazł. Kapitan Rumford i reszta tracą nadzieję. Staram się ich podtrzymać na duchu, ale jeśli pomoc nie nadejdzie szybko...
Witaj w gospodzie pod zarżniętym cielakiem.
Przez wiele lat ludzie bali się mieszkać w cieniu ruin przeklętego miasta Tristram. Ale z upływem czasu
Umarli powstają z grobów. Nadchodzi koniec świata.
Niedaleko jest miejsce, gdzie można powalczyć z innymi bohaterami. Aha, mamy taką zasadę, nie... Masz cykora, że uszkodzisz... Tak naprawdę to nawet zabić się nikogo nie da.
Obiecałem Marko, że go ochronię, a teraz on nie żyje.
16 zbrojnych wyruszyło.
Niechaj łaska. Pomogę wam w walce z...
Podziwiam twoją odwagę, ale kapitan Daltyn i jego ludzie zostali zgładzeni przez te monstra.
Ja nie podzielę.
Wierzę ci. Uderz na plugawe matki i ich królową.
Atakują barykady!
Tam jest jedna z plugawych matek. W ruinach przy drodze jest ich więcej.
Rozumiem coraz więcej.
Nie ma już tych plugawych stworzeń. Miasto powinno być bezpieczne.
Ogden i jego żona zaproponowali, bym razem z babcią nadal u nich mieszkała. Teraz, gdy skończyły się kłopoty, chyba tak zrobimy. Wciąż nękają mnie straszne koszmary. Łudzę się, że w końcu znikną, ale tylko przybierają na sile.
Ruiny starego Tristram. Cień Diablo wciąż unosi się nad miejscem. Nabieram sił.